Cupra Formentor dwa tysiące dwadzieścia trzy. Samochód, który łączy sportowe emocje z codziennym komfortem i nowoczesnymi technologiami. Pod maską dynamiczny dwulitrowy silnik benzynowy współpracujący z inteligentnym napędem na cztery koła i automatyczną skrzynią D S G, dając Ci pewność prowadzenia w każdych warunkach. We wnętrzu czeka na Ciebie styl, który od razu przyciąga wzrok. Sportowe kubełkowe fotele z tapicerką materiałową i ekoskórą, przeszyte miedzianą niczą, podgrzewane dla Twojej wygody. Ambientowe oświetlenie L E D pozwoli wybrać kolor pasujący do Twojego nastroju, a trzystrefowa klimatyzacja z filtrem AirCare zadba o czystość powietrza. Technologie Cupra Connect i Navi System Plus z dużym ekranem trzy D zapewnią Ci pełen dostęp do informacji, rozrywki i bezpieczeństwa. Asystenci jazdy, w tym Travel Assist, Lane Assist Plus, Side Assist i predykcyjny tempomat A C C otaczają Cię opieką na każdej trasie. Kamera cofania, czujniki parkowania i asystent parkowania ułatwią manewrowanie. Z zewnątrz Formentor zachwyca odważną linią, dziewiętnastocalowymi felgami Cupra Machined Sport, Black, Silver, przyciemnianymi szybami i charakterystycznymi detalami w kolorze ciemnego aluminium oraz lśniącej czerni. Dynamiczne kierunkowskazy L E D i podwójne czarne końcówki wydechu podkreślają jego temperament. Każdy kilometr w tym aucie to połączenie sportowej precyzji, zaawansowanej technologii i spokoju ducha, który daje pięcioletnia gwarancja Cupra. Poznaj Cupra Formentor. Wejdź za kierownicę i odkryj, jak wygląda pewność w ruchu.